Widzę, że tu jest bardzo bogata hydraulika. To już widać, bo te kable, które tutaj widzimy i... E, witamy po raz kolejny w gospodarstwie sadowniczym Michał Gaca, powiat rawski. E, tym razem zaprezentujemy e, model znany chyba wszystkim, Rusek, Władimir.
Władimirec T dwadzieścia pięć wersja A dwa z siedemdziesiątego szóstego roku.
E, kupiłeś go?
Nie, to <clears throat> odziedziczyłem po moim tacie.
A,
To był jeden, bodajże chyba drugi ciągnik w powiecie rawskim Władimirec w siedemdziesiątym szóstym.
czyli w ogóle dawien dawna to był drugi model, który w ogóle urzędował w tych regionach, tak?
Tak, tak. Na naszej gminie był chyba był pierwszym. No bo to wtedy był ten czas talonów, kartek i przydziałów i to był nowy ciągnik, można powiedzieć, z ówczesnego salonu w siedemdziesiątym.
A widzę, że tu jest bardzo bogata hydraulika. To już widać, bo te kable, które tutaj widzimy i wszędzie się plączą, no to wiadomo od hydrauliki, tak?
Znaczy, <clears throat> ciągnik przeszedł, jak odziedziczyłem gospodarstwo szesnaście lat temu, no to ten ciągnik praktycznie nie nadawał do, do jazdy. Był zrobiony przedni tuz z siłownikiem zamiast śruby. I teraz tak, przedni tuz jest zawieszony na ramie, która jest pod całym ciągnikiem przeprowadzona i tylny podnośnik też jest do tej ramy przymocowany, tak? I siłowniki w obu podnośnikach są dwustronnego działania, czyli jeżeli złapiemy tak zwanego kapcia w sadzie, to bez pomocy lewarka jesteśmy w stanie podnieść ciągnik i z przodu, i z tyłu w powietrze, podstawiając jakiś tam pieniek czy pustak, cokolwiek, żeby pod łapę, żeby można było się podnieść do góry, bo mamy możliwość wylżenia. W tym roku odnowiliśmy powłokę, powłokę lakierniczą na tutaj masce, konsolecie, błotnikach, tylnik, przednik, bo już od ostatniego remontu i malowania trochę już przeżyło. I tak podczas tej pierwszej przebudowy z takich ciekawszych rzeczy było zrobione teraz tak. Zamiana oryginalnej e, kolumny kierowniczej od Władimirca na od C trzysta sześćdziesiąt. Przeniesienie tutaj nieszczęsnej konsolety z kluczykiem z tego miejsca, gdzie non stop były kostki postrącane przez, przy zmianie biegów w boczną stronę. Zrobione wreszcie wygodne schodki i zrobiona płaska podłoga, tak że po prostu jest większy komfort i wygoda. No plus założone były błotniki sadownicze typowo od C trzysta trzydzieści. Ten ciągnik głównie pracuje w belce herbicydowej hydraulicznej, gdzie każdy siłownik jest oddzielnym sekcją rozdzielacza sterowany lub w takiej szczotce, którą używamy do wygarniania gałęzi, liści w jakichś sadach o większych rozstawach, bo posiadam jeszcze taką kwaterę półtora hektara sadu cztery na sześć. Plus ta szczotka bardzo dobrze sprawdza się podczas pielenia w młodych sadach lub po sadzeniu sadzarką czy, czy redłami do obsypywania tych brus, zasypywania przy drzewkach lub nawet Zasypywałem u siebie odmianę, która słabo rośnie, to usypywałem kopsy przy podkładkach tą szczotką, którą idealnie efekt wyszedł, żeby później to ewentualnie rozgarnąć, jeżeli już osiągniemy wzrost, taki jak nas interesuje. I tak, hydraulika została rozbudowana, oryginalny dwusekcyjny rozdzielacz, który jedna sekcja napędzała podnośnik, a druga sekcja była tylko do hydrauliki. Zamieniliśmy na dwa rozdzielacze. Jeden rozdzielacz to jest tylko do tylniego podnośnika i olej przechodząc z niego zasila ten rozdzielacz, w którym mamy jedną sekcję zrobioną pod silniki hydrauliczne z blokadą, a reszta są zwykłe sekcje. To jest rozdzielacz sześciosekcyjny, czterdziestolitrowy. Oryginalna pompa o wydajności tam bodajże chyba była dziesięć litrów na minutę, została zastąpiona pompą od M T Z, którą można kupić na serwisie aukcyjnym, która jest, jest przystosowana oryginalnie do Władimirca. I teraz mamy około trzydziestu dwóch litrów, ale że oryginalnie ciągnik miał tylko zbiornik oleju sześciolitrowy pod fotelem, dołożyliśmy taki tutaj samoróbkę, zbiornik z stali <laughs> kwasoodpornej o pojemności około tam czterdziestu pięciu litrów. Plus do tego została hydraulika wyprowadzona cztery pary gniazd naprzód, z którego dwie pary są strójnikowane, że mamy je tak samo na tyle. Plus na stałe jest do dwóch sekcji e, przykręcone e, siłownik od podnoszenia przedniego tuza i siłownik od pochyłu, tak? Do pryskania nocnego herbicydami tam domontowaliśmy halogeny. Oryginalne lampy, które były z boku maski w tym miejscu, zrobiliśmy kierunkowskazy, a maski z przodu, żeby nam nie przeszkadzały w sadzie. Te lampy to bodajże są chyba od C trzysta sześćdziesiąt nowszego typu. No i mówię, tutaj z tyłu jest tylni podnośnik na, na, na jednej ramie bardzo mocnej, przytwierdzony z przednim podnośnikiem. Kiedyś tam robiliśmy jakieś tam testy obciążeniowe, to spokojnie można, można podnieść dwie skrzynie jabłek z przodu i dwie skrzynie jabłek z tyłu. Tylko światła zostały tutaj przerobione, uchwyty takie oryginalne, jakieś od C trzysta trzydzieści sadowniczego. Po prostu tylko zostaliśmy te wszystkie elementy, zarabialiśmy, to ocynkowaliśmy na cynkowni. No i są przykręcone, e, także od momentu montażu jeszcze ani razu lampa nie została uszkodzona.